Mój e, początek w Kamakura Dojo był dość, dość ciężki. Jak niektórzy śledzą, to, to, to pamiętają, że po ostatnich mistrzostwach Polski mm, dostałem zapalenia płuc dość ciężkiego, także generalnie strasznie męczyło mnie samo siadanie. Wyszedłem z tego gdzieś tak przed świętami, także powolutku dochodziłem do siebie mniej więcej do stycznia. W styczniu zacząłem odrobinkę trenować. W pierwszej połowie, w drugiej coraz, coraz intensywniej, no i początek lutego przyjazd, przyjazd, przyjazd do Holandii, na dwa dni przed którym nawrót choroby, troszeczkę też mi się zachorowało, więc byłem strasznie wściekły byłem z tego powodu. A jak przyjechałem we wtorek w późnym wieczorem, w zasadzie, w zasadzie w nocy, bo to już była godzina dwudziesta pierwsza, więc akurat kończyli wszyscy wieczorny trening. I środa rano od razu bieganie na plaży, znaczy nie na plaży, to jest takie bardzo blisko plaży, tam taka wielka górka z, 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 z czym? Ze ścieżkami, <laughs> ze ścieżkami do, do, do wędrówek, także różnica poziomów, góra, dół, góra, dół, góra, dół i trzy takie bardzo duże podejścia, a zapomniałem policzyć na ile schodów, także drewniane schody, drewniane schody, no i tam była taka fajna trasa, także te wszystkie trzy podejścia trzeba było zaliczyć. Całość trzeba było zrobić w siedem i pół minuty, później minuta przerwy, kolejny raz, tak w sumie trzy razy, a na koniec jeszcze pod górę w piachu e, interwały na dystansie jakichś osiemdziesięciu metrów. E, także to był pierwszy dzień, jaki mnie przywitał, także mm, <laughs> było dość, było dość, było dość zabawnie, naprawdę mm, ledwo dałem radę, oczywiście żadnego czasu nie zrobiłem. Ani razu się nie zmieściłem tych siedem i pół minuty, także generalnie wyglądało to tak, że biegłem sobie i było także cały czas zbierało mi się na pawie, od czasu do czasu gdzieś tam sobie żygnąłem na boczek w trawę, a kiedy akurat działo się to, jak przebiegałem obok Kancho Gerarda, no to właśnie tak podniosłem głowę, zerknąłem na niego, on: you have to die. Także us i <laughs> us i lecieliśmy dalej. E, więc e, właśnie, początek był, początek był bardzo fajny, ale kombinacja Ciężkie wysiłki teoretycznie osłabiają odporność, wszystko, a mi akurat w tym momencie bardzo dobrze zrobiły, także e, może coś z tego podejścia Kancho mm, don't care, tak? Niech cię to nie obchodzi, niech ci nie zależy. Po prostu us i rób swoje. Także robiłem swoje, kombinacja ciężkich treningów i ostrego tajskiego żarcia. Przerwa na budzik, godzina szesnasta mniej więcej o tej godzinie, o tej godzinie mniej więcej kończyła się moja drzemka w Kamakura Dojo. Także kombinacja ciężkich treningów i naprawdę mega ostrego, <laughs> ostrego żarcia zrobiły swoje. Wszystko mi się wyleczyło, zacząłem oddychać swobodnie, zero flegmy. Także taki był, takie były moje początki. Także pierwszy tydzień, pierwszy tydzień pobytu w zasadzie walczyłem tam o życie. <laughs> Drugiego tygodnia sytuacja się stabilizowała. Trzeciego tygodnia zacząłem już walczyć, walczyć o czasy na tych podbiegach plażowych. No i końcówka trzeciego tygodnia, czwarty tydzień, byłem już, byłem już lepszy niż część, część, część zawodników stale tam trenujących, także jestem, jestem bardzo zadowolony. Jestem bardzo zadowolony z wyników, z wyników tych treningów. O, także utniemy to w mniej więcej pięć minutek. Widzimy się następnym razem, także rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.